Dzień dobry moi drodzy, dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale w pierwszym filmiku w nowym roku. Uuu! Jak widzicie po moim przywitaniu można chyba zauważyć, że się stęskniłam, że wracam do Was po właśnie przerwie. Tak macham dziwnie, bo maluję sobie paznokcie, jedna cienka warstwa odżywki z Rimmel, ta dwa w jednym, bo wypiłowałam sobie paznokcie. Biorę teraz tabletki na włosy, jakieś takie kupiłam sobie na Amazonie, ale one też w Bootsie są i powiem Wam, że no tak mi po prostu paznokcie po tym rosną, że no muszę dwa razy w tygodniu piłować i takie czuję, że mam te paznokcie wzmocnione, bo gdzieś się podrapię, to aż mówię, uuu, jakie twarde te paznokcie. O, listonosz! <laughs> Listonosz z pierwszą z tych fotoksiążek, które robiłam. Ciekawe, kiedy przyjdzie druga, ale po kolei. Witam Was serdecznie w nowym roku, w nowym filmiku. Może tak trochę pogadam, poopowiadam, co tam u mnie, co się działo i w ogóle, bo trochę mam Wam do opowiadania, więc tego już pomalowałam? Dobra, to jeszcze raz. Okres świąteczno-noworoczny był u nas bardzo, bardzo udany. Spędziliśmy czas wspólnie. Jakościowo, wartościowo, był też czas na regenerację, na dobre jedzenie. Różne fajne rzeczy robiliśmy. Takie też, wiecie, w sensie, że poza domem jakieś takie wycieczki, atrakcje i było naprawdę bardzo, bardzo fajnie, będzie co wspominać. Więc się bardzo, bardzo cieszę. No i też był czas właśnie, żeby się wyspać, trochę poleniuchować, więc idealnie, idealnie i bez żadnej spiny, na czym mi zależało najbardziej, bo my nie robimy rzeczy na siłę, więc jestem bardzo zadowolona. Ja w tym okresie pomiędzy świętami a Nowym Rokiem miałam misję, żeby właśnie zrobić fotoksiążki. To nie jest żadna reklama, sama za to zapłaciłam, ale zorientowałam się, że przez 18 miesięcy, że przez półtora roku nie zrobiłam żadnej fotoksiążki. A my jednak gdzieś tam jeździmy, trochę rzeczy robimy. Tak naprawdę pomimo tego, że to było kilka takich miesięcy wyciętych z naszego życia w zeszłym roku, no bo Andrzej miał operację, w ogóle jak to nagrywam dzisiaj, to jest rok od tej operacji, jakoś o tym myślę, to mam w ogóle takie, no jeszcze jakaś taka bardziej refleksyjna jestem i jakoś tak, nie wiem, jeszcze bardziej wdzięczna za wszystko. Przez to, że przez 18 miesięcy nie robiłam fotoksiążki, no to okazało się, że musiałam przejrzeć 25 tysięcy zdjęć, które miałam na telefonie. Wybrałam 2175 zdjęć. 2175, tak? I zrobiłam z tych właśnie zdjęć dwie fotoksiążki. To są fotoksiążki Free Print. Ja Wam tam podlinkuję ich stronę. I ja sobie zawsze wybieram tą opcję. Większy album, lepszy papier, bo wolę dopłacić więcej, bo jeśli taki album robię raz czy dwa razy w roku <laughs> zazwyczaj, no to jakby sobie myślę, dobra, wolę dołożyć te 15 funtów, żeby mieć tam lepszą gramaturę, lepsze wykończenie, lepszą jakość, bo no później te fotoksiążki się ogląda A jak jest gdzieś tam, wiecie, ta wolna chwila, wolny moment, także zaraz sobie ją otworzę i już się nie mogę doczekać, bo tak naprawdę od maja 2024 nie robiłam zdjęć. Jak miałam ten nowy telefon, czyli właśnie przed wylotem do Nowego Jorku, no to od Nowego Jorku nie miałam zdjęć, także niepodobne to było do mnie, ale jakoś tak nie wiem, czemu tak wyszło. Wcześniej byłam z tym bardziej, bardziej regularna, więc ostatecznie właśnie chyba sylwestrowy wieczór spędziłam tak, że kończyłam drugą fotoksiążkę i wysłałam właśnie zamówienie, tylko muszę sprawdzić, kiedy ona ma przyjść, bo myślałam, że przyjdzie może jedna po drugiej, no ale podejrzewam, że też mieli sporo, sporo zamówień. 1 stycznia, jak to ja tradycyjnie zmieniłam swoją tapetę w telefonie na mój taki właśnie vision board, na taką moją mapę marzeń i też wiele osób już tak takich też, wiecie, tutaj bliskich zawsze na to namawia, mówię, a pomyśl, zastanów się. Ja jestem tym człowiekiem, że nowy rok, nowa ja, nowe cele, postanowienia, bo nieraz też nawet widzę taką jakby kontrę do tych ludzi, że ktoś musi powiedzieć, nie, nie potrzebujesz 1 stycznia, zrób to 7 października. No oczywiście tak, ale ja też, wiecie, czego ja nie lubię w ludziach? Jak ktoś musi się odezwać tylko po to, żeby zanegować to, co mówi jedna osoba, pomimo że sprawia jej to przyjemność. No myślę, Jezu, girl, weź, że po prostu spuść trochę powietrza, weź sobie poddychaj ze trzy razy takimi pełnymi wdechami. Więc ja jestem tą osobą, którą zawsze pierwszy styczeń bardzo tak nakręca, co można pewnie <laughs> zauważyć, więc właśnie na Pinterestie sobie ściągałam grafiki, później w aplikacji PicCollage zrobiłam sobie właśnie na tej wysokości, na tej wielkości, na tapetę do telefonu taki kolaż z planami, z postanowieniami, z celami na 2026 i powiem Wam, że to jest rok, w którym skończę 40 i jest to dla mnie bardzo, są dla mnie takie jakoś bardzo ważne urodziny, jakoś tak myślę o tym już od kilku tygodni, wiecie, mam urodziny dopiero końcem września, ale to jest ten rok, w którym zmieni mi się z trójki na czwórkę i myślę, że ja zawsze mówię, że najlepsze dopiero przed nami i w ogóle, ale jakoś jak, nie wiem, tak o tym myślę, tak właśnie gdzieś to tak, wiecie, rozkminiałam, zastanawiałam się, co też chcę w te urodziny robić, jakbym chciała je spędzić i miałam pierw jeden plan, ale go zmieniłam. Może gdzieś tam Wam kiedyś powiem, co sobie wymyślałam odnośnie urodzin, jeśli to jest dla kogoś interesujące. U mnie, jak chodzi o takie czterdziestki, to przede mną czterdziestkę ma Ania, Ania z Melton. Ja już wiem, co na jej czterdziestkę dla niej robię, bo już to ustaliłyśmy. Czekam tylko na datę i myślę, że też będzie fajnie. Więc jakby to jest taki rok, na który jestem ogólnie bardzo pozytywnie nastawiona. Dla mnie ten rok jest bardzo ważny, czuję się nakręcona, czuję się taka właśnie No taka, no z takim uśmiechem i bananem wchodzę i no jakoś tak, no nie wiem, no bardzo dobrze, bardzo pozytywnie, bo już ta końcówka roku już mnie tak męczyła. I powiem Wam, że no dużo się takich rzeczy działo w minionym roku i pomimo, że było ciężko, to też było bardzo, bardzo dobrze, bardzo fajnie, dużo się fajnych rzeczy wydarzyło, za które jestem niesamowicie wdzięczna i no, będzie tylko lepiej, najlepsze dopiero przed nami. I tak wchodząc właśnie w ten nowy rok z tą myślą, stwierdziłam też właśnie, że robić to, co daje nam przyjemność i że też takim moim słowem na ten rok nie powinno być słowo motywacja, a dyscyplina. Bo motywacja nie jest chyba tak motywująca, jak motywująca jest dyscyplina. W wielu kwestiach, w wielu, wielu kwestiach i wielu postanowieniach. Także teraz wszystko swędzi. Właśnie muszę trochę pokremować. Dzisiaj wieczorem ogólnie idę do pracy. Mam klientkę, a po pracy jadę do jednej z dziewczyn, która jest jedną, chyba tak mi się wydaje, albo z organizatorek, albo z wolontariuszek, nie wiem do końca, Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy tutaj w Peterborough, bo tak naprawdę od kilku lat w Peterborough jest sztab. No i odezwałam się do nich i napisałam, że bardzo chętnie przeznaczę właśnie gift card, voucher na analizę kolorystyczną, na swoją właśnie usługę. I to będzie właśnie w ramach tej po prostu licytacji, tak? Będzie można sobie po prostu wylicytować taki kupon. Realizacja do 1 grudnia 2026, więc czasu, czasu a czasu dla jednej osoby, więc dzisiaj po pracy po prostu będziemy po prostu musieli pojechać jeszcze w jedno miejsce, żebym właśnie to dała i przekazała. Co mnie cieszy, bo właśnie chciałam też taką swoją cegiełkę dołożyć. Ja zawsze na WOŚP wpłacam. Robiłam też swego czasu, może pamiętacie, skarbonki, takie właśnie jakby ode mnie, od moich widzów, ale stwierdziłam, że po prostu teraz wpłacę. Przeznaczę właśnie jeszcze dodatkowo kupon. I 25, bo właśnie nawet nie wiem, kiedy WOŚP jest w tym roku, 25, Boże, czemu ja na sierpień patrzę? Bateria się rozładowała, więc musiałam wymienić. I zauważyłam właśnie, że mam tylko jedną jeszcze naładowaną, także muszę podpiąć właśnie do ładowania. Sprawdziłam kalendarz, bo jakoś zamiast patrzeć 26, to patrzyłam 25. 25 stycznia to jest niedziela w tym roku, 34. finał w Peterborough na Fletonie. Fleet chyba w tym klubie włoskim, jak dobrze pamiętam. Także muszę się dzisiaj dopytać odnośnie tych licytacji, jak to będzie wyglądało, której to będzie godzinie, czy to przez cały jakby event będzie miało miejsce, no ale tak stwierdziłam, że też dołożę swoją cegiełkę, co mnie cieszy, bo jedyne, co muszę później poświęcić, to swój czas, a pieniądze idą na bardzo szczytny, szczytny cel, więc fajnie, więc się cieszę. Też się cieszę, bo nie muszę dzisiaj robić obiadu, bo mam jeszcze zapiekankę, robiłam taką zapiekankę, coś a la bolognese makaronową. Mam jeszcze trochę barszczu białego, tak, można dwa kubeczki do wypicia, do siorbnięcia, ale wczoraj byłam u Ani w Melton.
I dostałam słoik duży <laughs> z curry. Więc <laughs> dzisiaj wieczorem będzie jeszcze curry, chociaż pewnie wstawię dla chłopaków. Miałam też w zamrażalce pity, więc wyjęłam pity, żeby się odmroziły. Jeśli chodzi o takie rzeczy zakupowe, promocyjne, które kupiłam właśnie jak tutaj nie nagrywałam, to kupiłam dwie rzeczy ubraniowe. Kupiłam sobie golfik z Kosa, taki właśnie niebieski, błękitny, i kupiłam sobie taki krótszy, wełniany, fajny płaszcz a la bomberka. Podlinkuję Wam te dwie rzeczy w opisie na dole, może będą jeszcze w promocjach. Fajne, jestem z nich bardzo, bardzo zadowolona. Ogólnie mam mega ochotę przejść się po kopciuszkach. Byłam raz na kopciuszkach właśnie z Darią i Kasią, jak był ode mnie właśnie z Cambridge dziewczyny, tam też się fajny event szykuje, ale to na dniach się tam dowiecie pewnie, gdzie tam będę, co tam będę robiła. To kupiłam wtedy bluzę z Gapa, niby z męskiego działu, ale ją tak przymierzyłam, to mówię, na mnie też fajnie wygląda. I z rzeczy takich właśnie kosmetycznych, to na stronie Glossier były naprawdę rewelacyjne promocje. I zakupiłam sobie dwa pisaki, bo ich długo nie było. Zakupiłam sobie dwa pisaki właśnie w odcieniu brown. To jest jedyna rzecz, którą mam teraz też na brwiach. Nie robię sobie dzisiaj makijażu, bo mi się po prostu nie chce, więc tylko brwi delikatnie mam jeszcze starym pisakiem podmalowane, także dwa pisaki na zapas, bo one chyba były za 12 funtów zamiast 18. Kupiłam też na promocji z 24 funtów na 12, za połowę ceny był korektor, bo mam korektor, który bardzo lubię, z Kosas i on już mi się tak kończy do tego stopnia, ja miałam chyba odcień, a nie jest to naklejka, 1.5C i jego tam jeszcze jest sporo, ale ja już nawet wyjęłam tą taką, wiecie, tutaj zatyczkę, żeby jeszcze faktycznie go tak zdękować. Bardzo, bardzo go lubię i zużyłam chyba dwa opakowania tego 1,5C. Mam też ciemniejszy taki do samoopalacza, ale miałam ochotę na mój klasyk, na mojego ulubieńca i powiedziałam odcień Very Light 4. Nie pamiętałam, który kolor miałam, ale jak sobie tak właśnie sprawdzałam maila, żeby sprawdzić, jaki miałam odcień jako ostatni, bo oni już chyba z czwarty raz zmieniali tą numerację i odcienie, to tak po opisie nigdy tego Very Light 4 bym sama nie kupiła, ale on naprawdę całkiem dobrze wygląda, więc jak do niego wrócę, będę się nim na nowo malowała, to wam pokażę, ale tam ogólnie chodzi o dobór odcienia, to jest ciężko, bardzo ciężko. Myślę, że lepiej to zrobić stacjonarnie. No i z rzeczy nieplanowanych kupiłam sobie paletkę cieni, bo ona też była chyba z 22 funtów chyba na dyszkę. I powiem wam tak, że za 10 funtów paletka. Ogólnie przyczepię się do tego, że jest tu miejsce na 4 cienie, a są 3, więc dlaczego nie ma 4? Ale patrzcie, Metalowa taka ala puszka, naprawdę bardzo porządna jakość. Może graficznie jest to takie serii jakby dla kogo to jest skierowane, ale wiecie, u Charlotte Tilbury na przykład opakowania są cienkie i bidne, a kosztują ile kosztują, a zobaczcie tutaj właśnie na te cienie. W tych paletkach właśnie Glossier najczęściej jest taka kombinacja, że dwa błyszczące, jeden taki matowo-satynowy i ja tu mam odcień Jude, chyba tak. I powiem Wam, że jeszcze na powiekach u mnie nie były, ale jak chodzi o swatche, to są takie właśnie takie mięciutkie, takie w sam raz napigmentowane. Bardzo ładne, chłodne. Myślę, że dla lata coś ciekawego. Tu mam taki idealny, taki właśnie beżyk, taki nudziak, więc no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No zobaczcie, dla mnie są takie idealne cienie. Coś w załamanie i coś błyszczącego. Najczęściej właśnie mój makijaż tak wygląda, że mam bronzer, puder na całej powiece, coś rozświetlającego właśnie na przodzie i kreska. To jest taka moja ulubiona jakby kombinacja. Także no powiem Wam, że i dla ciepłych typów, i dla zimnych, i dla przygaszonych, i dla kontrastowych naprawdę bardzo ładnie te kolory wyglądały, ale jeszcze ich nie używałam, więc nie wiem, co myślę, ale jeśli będą fajne i za dychę trzy cienie i mi się wydaje, że tutaj jeśli chodzi o tą paletkę, to można chyba nawet to wyciągać, że może te same wkłady można kupować, nie wiem, jakoś to jest tak zrobione, no nie chcę już teraz dłubać tymi paznokciami. I lusterko to jest w środku całkiem fajne i pisze you look good. Więc z kosmetycznych rzeczy to są takie moje jedyne nowości. Do starych rzeczy, do których wróciłam, z zapasów, które po prostu wygrzebałam, podkład z Bell Illumi. No, uwielbiam go. Uwielbiam go, no po prostu wygląda rewelacyjnie. No teraz tak mówię, nie mam w ogóle makijażu na twarzy, ale odcień 02 to jest mój absolutnie ukochany. I w Polsce kupiłam sobie róż z NAM. To jest odcień Vintage Rose, tak? Tak, 06 Vintage Rose. I naprawdę przepiękny, przefajny. Teraz znowu go nie otworzę. O, róż do policzków, też na jakiejś promocji go kupiłam. Bardzo ładny, bardzo dzienny, bardzo świeży, bardzo dziewczęcy. Może nie jest to jakaś wybitna trwałość jak u Patricka, ale naprawdę jestem z niego zadowolona. Myślę, że no nie robiłam ulubieńców roku, bo po prostu mi się nie chciało. Myślę, że praktycznie w każdym miesiącu w zeszłym roku ulubieńcy byli, więc zawsze można sobie, wiecie, zrobić posiadówkę i maraton z moimi ulubieńcami, którzy też zresztą często się powtarzali. Ale myślę, że jak będę nagrywała ulubieńców stycznia, to też właśnie ten róż z nam się tam pojawi, także można w akcji, może jakieś takie przebitki z aplikacją, no nie wiem, zobaczymy. Ja sobie nie chcę nic narzucać. Co Wam tutaj chciałam jeszcze powiedzieć? A, bo to już jest rzecz, którą tak naprawdę kupiłam chyba jakoś w październiku, ale po prostu o tym zapomniałam, bo rozwiązałam sytuację i rzuciłam to po prostu w kąt do szafy i robiąc teraz porządki, W szafie, bo też robiłam porządki w szafie, w garderobie. Bardzo się cieszę, bo bardzo miałam mało rzeczy gdzieś do oddania, czy do, wiecie, do pozbycia się. Ale miałam tam coś, co kupiłam na TikTok Shopie. I to jest coś, o czym chciałabym Wam powiedzieć, żebyście po prostu może bardziej na siebie uważały. Bo ja kilka miesięcy temu właśnie oglądając Mikaelę na TikToku, ona powiedziała, że wypuszcza swoje kosmetyki. No i ja mówię, o kurde, ale fajne, super to wygląda, naprawdę jej makijaż wygląda na tym bardzo dobrze. Też widziałam jakieś inne takie opinie, po prostu takich, wiecie, zwykłych, normalnych ludzi, nie żadnych tam influencerów, którzy pokazywali i ogólnie polecali. I mówię, dobra, zamówię. No i ona, jestem przekonana, że w jakimś filmiku mówiła właśnie, że na TikTok Shop też będzie można kupić jakieś jej zestawy. Ale ja po prostu kliknęłam jakiegoś linka i kupiłam zestaw. Zestaw, który do mnie bardzo długo, wiecie, był dostarczany. Już myślałam, że to po prostu nie dojdzie, że coś się gdzieś zgubiło, bo tracking number był mega dziwny. Aż pewnego dnia doszła do mnie paczka, która wyglądała po prostu jak paczka z Temu, z AliExpress, czy wiecie, z takiego portalu. No i tak to otwieram i mówię, co to jest? Ja wam pokażę. Ja tego nikomu nie oddam, ja to po prostu wyrzucę. Chciałam wam to pokazać, ale po prostu o tym, wiecie, w międzyczasie zapomniałam. Także jakby nazwy produktów są takie jak jej, ale to nie jest to. To jest jakiś po prostu scam. Dziwię się, że to przyszło. Też kiedyś raz coś zamówiłam, ale to jeszcze było na chyba pierwszym lockdownie. Jakieś leginsy, coś tam zamówiłam. I tamta rzecz mi nigdy nie przyszła. Tutaj mi przyszło, ale w ogóle to nie jest to, bo tej kosmetyki Point of View i to też jakieś super tanie nie było. Niby na jakiejś tam promocji. No ale to nie jest to. Ja bym po prostu bała się nałożyć to sobie na twarz. Nikomu też tego nie oddam, bo nie chciałabym później czytać wiadomości, że komuś coś się stało, czy do jakiegoś uczenia, czy jakiejś alergii. Ja to zgłosiłam do banku, dostałam zwrot pieniędzy. Pisałam też do nich maila, ale to taka przestroga dla mnie, że TikTok Shop, no trzeba uważać, bo można naciąć się i cieszę się, że odzyskałam po prostu pieniądze. Także tutaj wiecie, to otwieram, mówię, nazwy te same, ale to nie jest to samo. I powiem po prostu uważajcie, co gdzie kupujecie, bo ja myślę, nie no przecież spoko, no nie no, na pewno to jest wszystko legitne i tak dalej. Legitnie wyglądało, tylko później nielegitnie wyglądał tracking number i szło to po prostu jak z, nie wiem, z Marsa długo. I chyba to tyle, jeśli chodzi o taki update, co tam u mnie, co tam ciekawego. Mam mega ochotę zrobić sobie jeszcze jedną kaweczkę i właśnie skorzystać jeszcze z chwili ciszy. Na wszystkie maile też dzisiaj odpisałam, wszystkie dodatkowe pytania po analizach, które właśnie były w tym okresie świąteczno-noworocznym, więc się mega cieszę. Pracy mam sporo, co mnie również bardzo cieszy. I jeszcze jedna rzecz, bo w sumie to może być taki wstępny, pierwszy filmik na dzień dobry Taka pogadanka. Jak wy to oglądacie, to albo już wrzuciłam tą informację, albo dopiero wrzucę na dniach, to jeszcze nie wiem, wiecie. Zobaczymy, kiedy będzie czas, kiedy będzie chwila, żeby to fajnie gdzieś tam nagrać. Wprowadzę też nową usługę, jeśli chodzi o coś związanego z życiem po analizie kolorystycznej. Może tak. Więc obserwujcie mojego Instagrama, bo tam się pojawi pewnie za niedługo ta informacja, ta rolka, co sobie wymyśliłam, co już gdzieś trochę przetestowałam, dopieszczałam, jak chodzi o zeszły rok, żeby to wprowadzić w tym, żeby mieć właśnie dla Was coś nowego, fajnego, przede wszystkim pomocnego, przydatnego i myślę, że będziecie zadowolone. Także możecie obstawiać, co to jest, jak macie ochotę, co to będzie, a ja idę sobie robić kawę. No i biorę się za oglądanie pierwszej z dwóch fotoksiążek, które ostatnio zrobiłam, także się bardzo, bardzo cieszę. Także moi drodzy, myślę, że to wszystko, że widzimy się za kilka dni w nowym filmiku, także trzymajcie się ciepło, buziaki, do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa.